Jako pierwszy widzę, że pan tutaj był. Proszę podać swoje imię, nazwisko i wskazać kandydata, do którego kieruje pan pytanie.
Nowak Eugeniusz do pana Waldemara Wardzińskiego. Pytanko takie trzy krótkie. Ile dużych zakładów?
Jedno pytanie, jedno pytanie na jedną osobę.
No jedno pytanie, calutkie takie było. Ile powstało dużych zakładów pracy przez pana kadencję, w czasie pana kadencji? Dlaczego nie powstała dlaczego nie powstał inny sklep oprócz Biedronek? Następna sprawa. Jedno pytanie. Jedno. Proszę pana, będziesz miał pan też czas na zadanie pytania. Czyli ile zakładów pracy powstało w czasie pana kadencji? Większych, nie takie jednoosobowe spółek. Ile zostało zlikwidowanych? Dziękuję.
Odpowiada Waldemar Wardziński, chociaż pytania tylko były trzy.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o zakłady pracy, to chyba 6, jak się nie mylę, a zlikwidowany jeden. Jeżeli chodzi o pytanie, ile sklepów, no to nie wiem, chyba pan nie chodzi po Ciechanowie, nie widział pan Carrefoura, nie widział pan Kauflandu, nie widział pan tych sklepów, prawda? Nie, a o co panu chodziło?
Chodziło o to, że Lidl ma też być powstał Lidl.
Przepraszam, kto nie ma mikrofonu, tego nie słychać na antenie, dajmy szansę innym.
Proszę pana, Lidl miał powstać w Ciechanowie, nie dostał pozwolenia od pana starosty powiatu na budowę. My zachęcamy inwestorów z Lidla i prosiliśmy, żeby złożyli stosowny wniosek do miasta o zmianę miejscowego planu zagospodarowania dzielnicy Ablogi. W tej chwili miasto nad tym proceduje. Jak złożyli do nas taki wniosek, w ciągu kilku tygodni uruchomiliśmy całą procedurę, żeby im ułatwić inwestowanie w Ciechanowie. A dlaczego nie powstał? Proszę pytać starosty. On wydaje pozwolenia na budowę.